Rozmowa w Trójce.
Dzień dobry, Agnieszka Szydłowska. Zaczynamy pierwszą odsłonę rozmowy w Trójce. Tak właśnie spotykać się będziemy do końca sierpnia. Różni prowadzący, wspaniali goście i rozmowy na ważne dla nas wszystkich tematy. Naprzeciwko mnie Robert Hojda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prezes Fundacji Aktywna Demokracja, już o tym mówiłam dzisiaj zapowiadając pana wizytę, ale myślę, że Tour de Konstytucja to jest ta nazwa, która jest powszechnie znana. Piąta edycja przejeżdża przez Polskę. Zaczęła się czwartego czerwca, zakończy się szóstego września w Warszawie takim wielkim finałem, czyli od pięciu lat lato spędza pan w drodze.
Tak. Rzeczywiście jeżdżę po Polsce, jeździmy po Polsce, bo ja bez tej najściślejszej grupy współpracowników, nazwijmy to w ten sposób, choć to są przyjaciele tak naprawdę, nic bym nie zrobił, nic byśmy nie zrobili bez siebie, więc jeździmy razem faktycznie przez całe lato od czerwca po Polsce.
Zaraz porozmawiamy o tym, gdzie będzie was można spotkać w tym roku, ale wcześniej oczywiście musimy porozmawiać o genezie, bo geneza jest oddolna z takiego poczucia, że zresztą ma pan ze sobą konstytucję, to dokument dla nas najważniejszy, dla nas Polaków, ale czy go dobrze znamy?
Nie. Nie znamy dobrze tego dokumentu. Ten, a ten dokument, ten egzemplarz konkretnie, który mam ze sobą dzisiaj, on jeździł z nami, też to wydanie, ta forma jeździła z nami pie, pierwszej edycji, a ten jest szczególny, dlatego że zawiera wpis pana Mariana Turskiego, ale o tym zostawię to na troszeczkę może później, jak będzie chwila. I rzeczywiście konstytucja towarzyszy nam od samego początku, ponieważ to zamierzeniem w ogóle turu było to, żeby było coś wspólnego, co nas wszystkich bez podziału Polaków połączy. Wyszliśmy z założenia, że tym czymś będzie właśnie będzie konstytucja, czyli nasze prawa, ale też i obowiązki wobec naszego kraju, w którym żyjemy przecież.
Używa pan liczby mnogiej. Kto rusza w taki tour?
No to tutaj niezawodnym, niezawodną osobą, która jest razem ze mną, to jest mecenas Kinga Dagmara Siadlak, adwokatka, która muszę przyznać, że poświęciła też bardzo dużo dlatego, żeby być właśnie i wiceprezeską też fundacji, i żeby jeździć i realizować te plany. Świetnie się czujemy razem w, w tej współpracy, uzupełniamy się fantastycznie, bo jej wiedza i przygotowanie merytoryczne jest niezastąpione. To tutaj w ogóle bez dwóch zdań. Myślę, że, przepraszam, ale z całym szacunkiem muszę to podkreślić, że nie, nie jeden profesor mógłby się od, od Kingi nauczyć wielu ciekawych rzeczy, bo łączy wiedzę z praktyką i to jest to najcenniejsze.
Tytan pracy Danuta Przywara, przewodnicząca Rady Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, wcześniej prezeska tejże, która jest niezmordowanym tytanem pracy. Naprawdę mając ten piękny wiek, jaki ma Danuta, i mieć tą siłę, odporność i, i być, mieć zaangażowanie, nie ma sobie równych. E, Sędziów na przykład, takim najbardziej chyba, e, najbardziej zaangażowanym, jeszcze nie pobity jest chyba ten rekord, mam tu na myśli sędziego Igora Tuleję, ale tuż za nim
Rekord to znaczy, że najwięcej spotkań, tak?
najwięcej przystanków sędziów, tak, to, to właśnie sędzia Igor Tuleja, ale ja już...
A ten rekord to na jakim poziomie?
Och, to trudno powiedzieć, bo przystanków mamy, mamy już czterysta ponad, ale on był najbardziej takim aktywnym uczestnikiem, ale już go goni sędzia Wojciech Hermeliński, więc jeżeli sędzia Wojciech Hermeliński dotrzyma tego tempa, no to kto wie, kto wie, czy go nie przegoni.
Ale rekord. Rozumiem. Prawnicy, praktycy, ale także osoby, które są popularne i znane, bo to myślę od samego początku było taką konstrukcją interesującą i która miała szansę właśnie zainteresować, bo umówmy się, kiedy słyszymy o tym, że spotykamy się, żeby porozmawiać o konstytucji, no to myślę, nie ma takiej siły rażenia jak zachęta w postaci znanych osób i takie też od samego początku was wspierały.
To prawda. Rzeczywiście jest to magnes, który działa na, na osoby, które nawet bym powiedział, że działał, bo to chyba już zaczęło troszeczkę stygnąć.
Żyć swoim życiem, tak?
Ten kurz zaczął już opadać tych pierwszych spotkań, pierwszych edycji e, i z całym szacunkiem dla, dla tychże osób, no, ja dostrzegamy, że to zainteresowanie spadło, ale to wy, chyba jednak wynika też i z czegoś innego.
Mhm.
E, Z tego trochę i zniechęcenia, trochę zawodu obywateli po tym wszystkim, co dostrzegają i widzą, zmęczenia przede wszystkim. I na to nakłada się naprawdę wiele takich socjologicznych też, bym powiedział, obserwacji, że obywatele troszeczkę spuścili z tonu swojego zaangażowania, tego obywatelskiego, który towarzyszył nam wszystkim przez lata. I rzeczywiście te nazwiska, jak już pani wspomniała, one robiły swoją robotę. Dzisiaj też ją robią, ale nie w takiej skali, jak to było wcześniej.
No ta diagnoza jest dosyć um, smutna, powiedziałabym. Co to znaczy? Ludzie są zmęczeni rozmawianiem o swoich prawach, o konstytucji, o obywatelstwie i prawach obywatela?
Tym, pew- tym pewnie nie, nie są zmęczeni, e, choć jeżeli ktoś dostrzega jakiś rzeczywisty cel i widzi, że to coś mu daje, że ta wiedza rzeczywiście ona się sprawdza w codziennym życiu, bo musi mieć praktyczne znaczenie dla nich, wtedy faktycznie chętnie sięgają i, i poznają te, te prawa. Natomiast gro osób, z którymi się spotykamy, mówią, że W kwestii praworządności mają wiele do życzenia. Ich oczekiwania gdzieś jednak rozwiały i nie zostały spełnione. Są wycofani. Też trzeba pamiętać, że przez wiele lat, kiedy na ulicach dużych miast i nie tylko, były różnego rodzaju wydarzenia obywatelskie, gdzie społeczeństwo obywatelskie angażowało się dość mocno. Te osoby poświęcały naprawdę bardzo dużo. Ja sam straciłem pracę, dlatego że byłem zaangażowany i stanąłem na rozstaju dróg i pytanie było, co mam robić dalej, czy zrezygnować z mojego działania obywatelskiego, czy iść dalej w tą stronę. Wybrałem tę stronę i dlatego też Tour w ogóle się pojawił i jedzie. Ale wiele osób, o których się nie mówi, też miało takie dylematy i powiedziało, że mają dość, że już nie chcą się angażować, że muszą odpocząć, zająć się swoimi rodzinami, sobą samym. Poświęcili tak dużo, że e, gdyby, jestem przekonany, że gdyby była jeszcze ta energia, ta moc sprawcza, taka namacalna dla tych osób, to rzeczywiście byłoby tu znacznie więcej osób zainteresowanych. Jest pocieszenie. Nie jest tak źle, od razu mówię, bo my też trafiamy do młodych ludzi do szkół. I kiedy rozmawiamy o ich prawach i czytamy im artykuły konstytucji stosowane wprost, to muszę powiedzieć, że im się szeroko otwierają oczy i bardzo chętnie do niej, do konstytucji sięgają, bo widzą praktyczną możliwość zastosowania. Kwestia jedynie przekaza- przekazu samo, samego jako takiego. I to nie jest tak, że już my, społeczeństwo, daliśmy sobie spokój. Naprawdę otwierają się nowe możliwości, nowe sposoby docierania do osób, które przychodzą i pytają, a czym jest w ogóle ta konstytucja? Nigdy nie słyszałem, nie słyszałam. No i wtedy zaczyna się dalej.
Cezura czasowa, o której pan mówi, to wybory parlamentarne roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ciekawe, że pan powiedział o tej szkole, bo chciałam właśnie na szkołę się powołać. Wczoraj przeczytałam mojej córce szesnastoletniej artykuł trzydziesty Konstytucji i spodobało jej się to brzmienie i jego treść, ale kiedy się zapytałam, czy wiesz, co ci czytam, nie wiedziała. Zastanowiłam się, oczywiście może to być przypadek indywidualny, ale jednak może być to też jakiś brak w systemie edukacji, rozważań i takiego namysłu nad tym właśnie najważniejszym dokumentem. A ten artykuł trzydziesty jest kluczowy dla tegorocznej edycji, piątej już edycji Tour de Konstytucja. Jestem za godnością i dotyczy właśnie godności. Przytoczymy?
Och, oczywiście, ale w uzupełnieniu, pod warunkiem, że w uzupełnieniu przy, przytoczymy trzydziesty drugi. One są tak spójne ze sobą, że...
To ja mam trzydziesty, pan musi trzydziesty drugi przygotować.
Proszę bardzo, jestem gotowy.
Pan z pamięci? Nie, to pan przygotowuje.
Nie, nie, przeczytam.
Dobrze, to ja w takim razie czyta, czytam artykuł trzydziesty Konstytucji, która um, obowiązuje od drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych.
trzydziesty drugi.
Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny.
Wpadliście szybko na to, że rozmowa to jedno. Zresztą ktoś mi opowiedział po jednych, jednym ze spotkaniów waszym z publicznością, które miało miejsce w ramach trasy programu Pierwszego Polskiego Radia, Lata z Radiem, że to jest fantastyczne obserwować was, jak rozmawiacie z ludźmi i zamiast rozdawać lizaki czy baloniki, jak to często na takich spotkaniach bywa, rozdajecie konstytucję. Ale szybko zrozumieliście też, że ważne jest to doświadczenie, prawda? Wiedza praktyczna i w związku z tą godnością w tym roku można doświadczać także pewnych sytuacji, czy też wchodzić wręcz w skórę osób, które na przykład na co dzień żyją z pewnymi ograniczeniami.
O tak, to rzeczywiście mamy ze sobą symulator starości, gdzie można się przenieść o czterdzieści lat plus w swoim wieku i zobaczyć, jak czują się osoby starsze. To ma pobudzić empatię i zrozumienie też, na czym może polegać ta godność, czy poszanowanie godności osób starszych, z czym muszą się zmagać. E, oczywiście jest to skromna namiastka tego. E, drugą rzeczą, która nam towarzyszy, to jest wózek inwalidzki. Każdy może spróbować swoich sił, ale głównie też uczymy i mówimy o tym, jak z godnością pochodzi do, podchodzić do osoby, która korzysta z wózka inwalidzkiego, jakie obowiązują zasady, bo okazuje się, że naprawdę nie wiemy, jak to robić. E, trzecią rzeczą, którą mamy, to są gogle V R, gdzie pokazujemy świat ludzi neuroróżnorodnych i też można się zmierzyć z tym i zrozumieć osoby, które czasami wydają nam się dziwne, jakieś takie, do których trudno jest dotrzeć, ale tak, dokładnie tak.
Poczuć się, jak oni doświadczają świata. Mhm.
I wtedy to są trzy wybrane przez nas elementy, o których później rozmawiamy i to w szkołach nam się świetnie sprawdza. Naprawdę cieszymy się bardzo, bo młodzi uczą się, jak empatycznie docierać do innych z poszanowaniem drugiego człowieka.
Co jeszcze przy tej godności moglibyśmy z takiej praktycznej, czy też codzienności naszej wymienić? Na pewno są to sprawy związane z pracą. Mobbing, ostatnio bardzo ważne słowo, zresztą Trójka też ma podcast, który bardzo polecam na ten temat. Różnego rodzaju wykluczenia i naruszenia także prywatności w przestrzeni cyfrowej. Wszystko, co się wiąże z przemocą, także przemocą cyfrową, tą słowną przede wszystkim, dyskryminacją w języku. Jakie jeszcze przychodzą od ludzi, których spotykacie, problemy, które właśnie z tą godnością się rymują?
Oj, no tematem takim przewodnim bym powiedział niestety w dzisiejszych czasach i to jest gra polityczna, to jest migracja i osoby, które przemieszczają się po całym świecie, szukając swojego lepszego domu. Niestety Politycy robią straszną rzecz wszystkim ludziom, a czytamy w Konstytucji człowiek, a nie obywatel Polski, więc każdy człowiek, który przebywa na terenie naszego kraju, powinien podlegać i podlega prawu polskiemu, ale też tak jak czytamy, że obowiązkiem władz publicznych jest ochrona i opieka <clears throat> przepraszam, nad, nad takimi obywatelami, którzy także przebywają u nas. Niestety ta gra, którą prowadzi, prowadzą politycy, prowadzi do przemocy, o której coraz częściej słyszymy, bo ktoś ma inny kolor skóry, bo ktoś nie mówi takim językiem, jak powinien i, i to jest bolesne. O tym też wspominamy, bo staramy się też zwracać i tutaj Danuta Przywara jest osobą naprawdę bardzo mocno wspierającą, jeżeli chodzi generalnie o Helsińską Fundację Praw Człowieka. Ma ogromne doświadczenie w tym zakresie i służy nam pomocą i no, na tyle, ile możemy, staramy się osobom zainteresowanym tłumaczyć, na czym rzecz polega.
To znaczy, na czym to polega? Właśnie ja zapytam teraz, jeżeli ktoś czuje, że jego godność nie jest szanowana, jeżeli czuje, że nie jest chroniony, nie jest chroniona, to co na to konstytucja i co ewentualnie taki człowiek może zrobić? Czy wychodzi ze spotkania z wami z wiedzą, która pozwala mu się przeciwstawić lub zmienić jakoś swoje życie?
Tak. Na przykład w szkołach zadajemy pytanie, ponieważ artykuł trzydziesty, tak jak już pani przeczytała, jest artykułem i mówi o tym, że władze zwierzchnie mają zapewnić nam przestrzeganie właśnie tego artykułu. Pytamy uczniów, czy wiecie, kto w szkole, na terenie szkoły reprezentuje władzę zwierzchnią. To jest pierwsze pytanie. I fajnie, bo odpowiadają zazwyczaj trafnie, czyli że dyrektor czy dyrektorka szkoły. I wtedy mówimy, że właśnie taka osoba, ona jest osobą, która odpowiada za to, co się dzieje na terenie szkoły, nie tylko czy szafki są działające i czy toalety są czyste, ale odpowiada właśnie przede wszystkim za to, żeby każdy z uczniów, uczennic czuli się dobrze w szkole i żeby ta godność nie była nienaruszana. I mówimy, nie bójcie się iść, rozmawiać, mówić o tym, co was dotyka. Też mówimy obywatelom w przestrzeni publicznej, jeżeli ktokolwiek narusza twoją godność w przestrzeni publicznej, policja jest najbliższym organem, najłatwiej, że tak powiem, dostępnym, jeśli chodzi o to, żeby poprosić o pomoc i wsparcie. I oczywiście dalej już są kolejne, kolejne organy, ale mówimy o tych takich pierwszych kontaktowych, policja czy służby generalnie, pierwsze kontaktowe. Nie bój się, zgłoś, powiedz, co ciebie dotyka, bo to jest Gwarantuje ci to konstytucja. I to jest takie chyba najbardziej krótkie i trafiające, że to nie trzeba gdzieś pisać podań, pism. Możesz już dziś pójść i tą sprawę zgłosić, jeżeli twoja godność została naruszona. To gwarantuje konstytucja i konstytucja też mówi, że można i należy się do niej odwoływać wprost. Możemy to robić.
Musimy tutaj postawić kropkę, ale jeszcze to zdanie, ten wpis od pana Mariana Turskiego, bo to będzie wspaniały finał naszego spotkania.
Tak. osiemnastego października dwudziestego pierwszego roku pan Marian Turski, kiedy byłem u niego, napisał e, dedykację w tejże konstytucji. Drogi panie Robercie, za mało miejsca, by, mm, by wyrazić swoją wdzięczność za to, co pan i pana współpracownicy i wszyscy wolontariusze czynicie. Proszę mi wierzyć, aż mnie porywa, żeby wam towarzyszyć. Głowa okej, kolana nie bardzo. Wiem, więc tym bardziej mam uczucie, że za mnie osobiście robicie wspaniałą robotę. Auguri, moc, moc serdeczności, Marian Turski.
Czytajmy Konstytucję, można także o niej rozmawiać, sprawdzając piątą edycję Tour de Konstytucja do szóstego września. Robert Hojda był naszym gościem. Bardzo panu dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Rozmowa w Trójce.